No i witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj znajdujemy się w kolejnej grze przeglądarkowej, która nazywa się Murder. Nie pamiętam, czy grałem w nią w dzieciństwie, jeśli mam być szczery, aczkolwiek wydaje mi się ona w pewien sposób znajoma. Tak więc chciałbym zobaczyć, czym to się je. Spotkałem ją, wpadłem na nią zupełnie przypadkiem, tak naprawdę przeglądając kolejne gry, gdyż nie chciałem, żeby znowu pojawił się Flagboy, żeby znowu pojawił się Adam i Ewa, żeby nie pojawiała się, żeby znowu nie pojawiała się seria Wack Your kogoś tam, tylko chciałem, aby jednak ta różnorodność istniała, aczkolwiek nie chciałem jeszcze niektórych gier wyciągać z rękawa, że tak to nazwę. A tymczasem muszę tutaj O! Jest muzyka, jak miło. Naciśnij spację, aby wykonać pchnięcie, stab, dźgnięcie w odpowiednim momencie. Ok. I w ten sposób właśnie gra się w tę grę. Wychodzi na to, że jeśli dobrze rozumiem, mamy po prostu dźgnąć króla w odpowiednim momencie, tak aby ten się nie zorientował. Dobre pytanie jest, kiedy jest odpowiedni moment? Czekajcie, bo ja nie ogarniam. Okej. Udało nam się. O kurde. Dobra, jestem w szoku wręcz. <laughs> Co za absurd. A, w ten sposób to działa, okej. Muszę po prostu w odpowiednim momencie obrócić. Aby ten mnie nie dziabnął po prostu, tak? Teraz. Okej. Ale co da to, jeśli ten wskaźnik zejdzie do zera? <laughs> Jest tak, ten dźwięk po prostu. Pizdanie to jest coś pięknego. A my w ogóle zaczynamy coraz bardziej wyglądać jak ten król, nie wiem, czy zauważyliście to. Czy może mnie się to wydaje tylko. Ta broda nam się jakoś tak powiększa, że nasze włosy stają się siwe. Tak, ja się nie mylę, rzeczywiście tak się dzieje. Wraz z czasem, zobaczcie, zaczynamy coraz bardziej jak ten król wyglądać. W ten sposób dochodzimy do wyjścia i on nas nie dźgnął. Dostajemy zawału? Co za absurd. Co za piękny absurd. Jaka ta gra jest genialna. I co, znowu zaczynamy od nowa?
Czy on się obróci? Chyba nie. Dam radę. Okej, i co dalej? Co dalej? Jestem naprawdę mocno ciekaw. Bo znowu wywaliliśmy tego typa. Tym razem. No on nadchodzi. Pytanie, kiedy się kończy ta gra? Czy ona jest takim endlessem, czy nie? Fajnie było, jakby miała tutaj coś więcej w sobie. Miałem być szczery. Aby nie polegała tylko na tym, co robimy teraz, czyli że to będzie się zapętlało, tylko żeby ona do czegoś jeszcze tam dalej szła. No jeżeli się okaże, że będzie się zapętlała, to będziemy mieli bardzo krótki odcinek, aczkolwiek śmieszny. Ponieważ uważam, że to jest akurat złoto, tak jakby... Pomimo, że gra nie jest jakaś ultra ciekawa czy trudna, tak po prostu ja z niej mocno kisnę, tak? Tak bardzo mocno. Ja już nam dużo nie zostało na szczęście. Uważam, że w ogóle mamy troszkę jest to nie fair w tym wypadku. W wypadku, kiedy my jesteśmy królem, dlatego jest to nie fair, ponieważ możemy się obrócić w dowolnym momencie. Zupełnie, zupełnie z dupy, powiedzmy tak szczerze. I gość po prostu nie ma czasu nawet na reakcję. W sensie możemy się obracać co sekundę dosłownie i na niego patrzeć chyba nawet. Okej, wykrokowałem. I co dalej? I znowu będzie to samo? Mam być szczery? Liczę na to tutaj będzie coś więcej? Naprawdę liczę na coś więcej? Ta gra jest strasznie łatwa mimo wszystko. Liczę na to, że ona rzeczywiście będzie trudniejsza. Okej, nie można tego trzymać w nieskończoność, a można się co 5 sekund obracać, widzicie? I nam się nic nie stanie w ten sposób. To jest absurdalne wręcz. I co dam się dziabnąć? <gasps> Czy miałem go przyłapać? O kurde, okej. Jasne. O ja, a ja już tak głupi myślałem, że to już jest koniec gry, już chciałem przestać. Jeszcze błazen został. Ej, to jest świetne. Muszę przyznać, to jest świetne. Nawet bym się nie spodziewał. Nawet bym się nie spodziewał, muszę to przyznać. Okej, ich będzie coraz więcej. Ale czy to będą cały czas te same osoby? Zobaczcie, obrazy się w ogóle w tle zmieniają, nie? Pięknie. Musimy ich pewną ilość zabić, znaczy złapać w międzyczasie, jak my jesteśmy królami, czy nie? Możliwe? Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć.
I tak tutaj padniemy. Nie? Czekajcie, bo ja chyba trochę nie ogarniam. Przestałem w pewnym momencie ogarniać, co mamy dalej zrobić, bo jakby jak już ich łapię, możemy przejść do jakiegoś momentu, gdzie będzie to rzeczywiście jakoś sensownie rozwinięte, cokolwiek? Dam radę kiedykolwiek dojść do drzwi bez umierania? Czy to miało przedstawiać to, że cały czas na króla się czyhają po prostu kolejne niebezpieczeństwa? Kolejni ludzie, którzy chcą zająć jego miejsce, zdobyć władzę. Okej, mamy kolejnego gościa, zobaczcie. Okej, czyli zakładam, że jeszcze możemy tutaj iść dalej z tym. Mam przynajmniej taką nadzieję. Stamina tego błazna to jest po prostu złoto. Jeszcze jest kolejny. Bardzo, zobaczcie. Chyba go trochę przestraszyliśmy na śmierć. O Jezu, to byłby dobry żart. Chyba że część z nich jest dobra. Okej, tego się udało znowu złapać. Chyba że część z tych ludzi, którzy przychodzą, była dobra tak naprawdę, a nie była, niekoniecznie byli źli. Okej, znowu jestem dobry teoretycznie, więc co ja go może zostawię? Otruł nas, czy co się teraz stało, bo ja trochę nie ogarniam. A co ten nam zrobi? To jest też dobre pytanie. Nie wiem, ale go złapałem. Zobaczmy, co to da. Nie byłem go szczerze mówiąc pewien. Okej, tamten jak nam dał, teraz nam w ogóle zeszło. Jeszcze ten pasek życia. W sensie jakbyśmy byli nieśmiertelni. Żeby tam nam dawało eliksir nieśmiertelności, tamten jeden? Możliwe. Tego z pazurem szczerze mówiąc akurat przyłapałem, ponieważ jestem niemalże pewien, że zrobiłby nam coś złego. O, patrzcie, czapka urodzinowa. To się pojawiła. Okej, błazen znowu wywalony.
Znowu ten z pazurem, no kurczę, niby on kusi, ale coś wydaje mi się, że zielone ma oznaczać truciznę, tak? Tutaj się u niego w ogóle coś zbugowało, bo nas nie chciał dotknąć. O, tam już w ogóle trup jeden trzyma kieliszki. I nieźle, ciekawe do czego to dąży jakby w tym wszystkim. Okej, a czy tym razem może wyjdę po prostu, jako że jestem nieśmiertelny? Czyżby? Ej, kurde, ta gra jest lepsza niż myślałem. Muszę przyznać, że nie spodziewałbym się po niej niektórych rzeczy, które tutaj zostały rozwiązane, w jaki sposób one zostały rozwiązane. Jesteśmy rzeczywiście królami. Ej! To było przyjemne, przyjemne, naprawdę przyjemne. Tym bardziej, że nie ogarnialiśmy zasad, tak? Jakby nie wiedzieliśmy, co jest dobre, co jest złe. Moim zdaniem duży, duży plus dla gry. Przyjemna, przyjemna, fajna. Co prawda na parę minut zaledwie, bo jeśli na przykład ogarniamy zasady, czy ogarniemy je dosyć szybko, to może nam zająć 5-7 minut. Ale bardzo przyjemna jako flaszówka, mocno propsuję. A tymczasem, moi drodzy, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, dać łapkę, fajna naszego Discorda, do czego was serdecznie zachęcam. Zostańcie moimi patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. A tymczasem do zobaczenia już za tydzień w kolejnej grze przeglądarkowej. I na razie.